Jest mi niezmiernie miło uczestniczyć akurat w takiej konferencji, a przeżyłem sporo w swoim życiu. W takiej konferencji, ponieważ po raz kolejny dajemy dowód, że ten wymiar sportowy klubu naszego przynosi efekty w postaci odzewu na różnego rodzaju akcje. Spotkaliśmy się z dyrektorem dwa tygodnie temu.
Dwa tygodnie.
Dwa tygodnie temu wymyśliliśmy sobie taki pomysł zrobienia balu, który, na którym zbierzemy pieniądze na rzeczy związane z oddziałem dziecięcym, ponieważ e, jakoś zawsze najbardziej żal nam,
Przepraszam bardzo. Zapomniałam wyłączyć.
zawsze jak dzieci chorują, to jakoś to chwyta za serce. E, dogadaliśmy się bardzo szybko. E, bal, e, który się odbył w hotelu Amadeusz, też chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy w nim uczestniczyli. Przerósł też nasze oczekiwania, bo spodziewaliśmy się kwoty na poziomie dwudziestu tysięcy. Tak też planowaliśmy, mając gadżety i rzeczy, które chcieliśmy przeznaczyć na licytację. Ta kwota podczas balu zrobiła się prawie dwukrotna, bo trzydzieści cztery tysiące sto siedemdziesiąt, którą w całości, czy prawie już w całości została wpłacona na konto szpitala. I co za to zostanie zrobione, to myślę, że tutaj dyrektor, pani doktor, czy pan opowie. My ze swojej strony no, przekażemy na końcu, jeżeli Państwo pozwolą. My ze swojej strony cieszymy się, że akcja się udała, że po raz kolejny możemy wspomóc coś, co przyniesie uśmiech, przyniesie być może trochę komfortu, przyniesie na pewno zdrowie i przyjazność szpitala, bo na tym wszystkim nam chyba zależy. Chciałem przekazać czek symboliczny symboliczny na konto, na ręce pani ordynator. Pana dyrektora. Proszę.
Idziemy z tym martwą.
Naprawdę dziękuję panu prezesowi, dziękuję wszystkim, którzy brali udział w tej inicjatywie.
Dokładnie.
Niewątpliwie każdy grosz dany na szpital, na poprawienie warunków życia naszych pacjentów, szczególnie małych pacjentów, dla których pobyt na szpitalnym oddziale jest zawsze dramatem, jest bardzo ważny, także naprawdę serdeczne nasze podziękowania w imieniu szpitala, w imieniu przyszłych pacjentów i obecnych i w imieniu personelu oddziału. Serdeczne podziękowania.
Ładna taka ładna zostanie.
Tak jest.
A te sale już idziemy, bo to jest tamten odcinek.
W ramach tej kwoty, którą pan prezes jest łaskawy pokazać Państwu, wyremontujemy dwie sale, przy czym jedna sala jest węzłem sanitarnym i do tego dołożyliśmy jeszcze jeden węzeł. No i za tą kwotę też kupimy meble, także w sumie tutaj będziemy mieli taki kawałeczek oddziału odremontowany na nowo.
Tutaj, panie senatorze, te dwie, plus tu jest napisk dla y, ludzi przebywających z dziećmi. I on jest w złym już stanie.
Nie będą głośni.
To są te dwie sale, które już wymagają odnowienia. Bardziej jestem szczerze y, wdzięczna Państwu za taką akcję i oddanie tych pieniędzy dla naszych milusińskich. Y, po prostu te sale wymagają ustawicznego odnawiania. Wiemy, że dzieci no, troszeczkę też i niszczą, będąc w szpitalu, a komfort, w jakim one się znajdują, wpływa bezpośrednio na ich leczenie. Dzieci wesołe, radosne, to wiemy doskonale, leczy się szybciej, lepiej. To już psycholodzy o tym mówią, ale my to obserwujemy. Także każda sala z myszką Miki i Falubazu na pewno ułatwi nam to leczenie. Dziękuję w imieniu tych małych pacjentów. Niech jak najczęściej na ich buziach gości uśmiech, a nie wykrzywione minki w związku z tym, że muszą leżeć w szpitalu. Także oddział dziecięcy już wcześniej organizował różne aukcje w Filharmonii. Odnawialiśmy oddział, pan senator Bobkan brał udział w tych aukcjach. Jestem dalej wdzięczna, że pomyślał również teraz o nas i możemy kupić mebelki do pokoju zabaw, bo byliście Państwo również przed świętami w tejże sali zabaw i zwróciliście, że te mebelki już mają dwadzieścia pięć lat, więc teraz jest okazja, żeby je wymienić. Wiadomo, one się troszeczkę podniszczyły, ale są takie, że, że jeszcze dzieci się na nich bawią. Będą miały nowe, będzie ładniej. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, aby te pieniążki zebrać i dziękuję za taki szczytny cel przekazania ich dla małych dzieci leczonych w naszym oddziale.